Teraz będziemy zajmować się wkładaniem tutaj elementów, by zgadzały się kolory i będziemy wykorzystywać tutaj dwa algorytmy. Pozwolą nam one ułożyć właśnie całą tutaj część kostki. No i będziemy robić to w ten sposób i będzie wyglądało to tak. Szukamy sobie, trzymając kostkę jak tam chcemy, w każdym razie, żeby mieć któryś z kolorów przed sobą, w ten sposób białym do dołu i kręcimy sobie górną ścianą. Przekręcam, tutaj nic mi się nie powiększyło. Przekręcam, nic się nie powiększyło. Przekręcam, też się nic nie powiększyło. Przekręcam, nic się nie powiększyło. Zrobiłem już obrót górną warstwą, no cały obrót, 360 stopni i nic mi się nie przedłużyło, więc biorę sobie następne. Kręcę. Tutaj też nic nie ma, ale tutaj jest. Jak widać, było sobie tam jakoś tak. Przekręciłem, tutaj dodał nam się czerwony. I ten czerwony u góry ma niebieski. I ta krawędź nie powinna znajdować się na górnej warstwie, tylko tutaj, niebiesko, czerwony środek, tutaj powinna się znajdować ta krawędź. I będziemy właśnie wykorzystywać tutaj algorytm na lewo, który będzie wyglądał tak. Jak widać, złożyła nam się ta krawędź tutaj. Jest na swoim miejscu. Jest bardzo dobrze. Więc kręcimy dalej. Jak widać już <clears throat> tutaj nam się nic nie przedłuża, więc przekładam dalej. Tutaj już mam od razu niebieski. Ale u góry jest żółty. I żółty, tutaj już mam włożoną krawędź. I już tutaj nic nie muszę robić. A tutaj mam pomarańczowy. Więc ta krawędź jest mi niepotrzebna, ona musi sobie zostać na górze, tak jak jest, by utworzyć później tutaj sobie krzyż. Musi być na górze, więc ona nas nie interesuje, jedziemy dalej.
Już tutaj nic nie ma, bo to już jest tamta krawędź. Tutaj mam przedłużony, bo sobie tak jest źle, bo żółtego tutaj nie potrzebuję, musi być na górze. Ale ta krawędź powinna znajdować się tutaj, bo jest tutaj zielony, tutaj jest pomarańczowy. Nie na górze. Na górze muszą być żółto jakieś tam krawędzie. I znowu mam algorytm na lewo. I znowu wykonuję. Tak, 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 tak. Dobra, i kręcimy dalej. Tu na tej ścianie nic nie mam. Tu na tej ścianie też nic nie mam. Tu też, tutaj jest, ale znowu jest żółty. <clears throat> I tu znowu jest niebiesko-żółty. Dobra, więc krawędzie musiały nam się pochować gdzieś tutaj. No i jest to prawda. Mam tutaj zielono-czerwoną krawędź, która powinna znajdować się tutaj. Czerwono-zielone środki. A niebiesko-pomarańczowa powinna znajdować się tutaj. Więc muszę sobie je wyjąć i dopiero jakoś je tam włożyć. Ja będę tutaj teraz wykorzystywał drugi algorytm, ale wy się tym nie sugerujcie. Można wykonać od tej strony. No to wykonam od tej strony, żeby wam nie mieszać w głowie. Znowu wykonuję algorytm na lewo. Jak widać, wybrałem, włożyła się tutaj jakaś krawędź skóry. I teraz widzę, że tutaj mi się przedłużył element zielony, jest czerwony, powinno znajdować się tutaj. Znowu algorytm na lewo. I kręcę teraz tutaj. Widzę, że tutaj nam się przedłużyło. Pomarańczowy powinno znajdować się tutaj. Pomarańczowo-zielona krawędź. Pomarańczowo-niebieska. Znowu algorytm na lewo. I na tej kości się nie pokazałem wam drugiego algorytmu, może pokażę, bo jeżeli by na tej znowu to wyskoczyło, to by to mieli w ten sposób. Teraz jest znowu przedłużenie, jest zielone, powinno znajdować się tutaj. Ale wcześniej wszystkie <laughs> sytuacje akurat wyszły nam, tak? A nie musiało tak być, były na lewo. A teraz, jak widać, musimy to włożyć na prawą stronę, nie tu, tylko tu. I to jest właśnie ten drugi algorytm, który jest odwrotnością tamtego. Wykonujemy go Tak. I też nam się włożyło. Dobra, teraz zrobię to na tej kości. Oby były na obydwie strony. Dobra. Kręcimy sobie. Jak widać, dołożył nam się tutaj jeden pomarańczowy. Patrzę, że jest u góry zielony. Powinno znajdować się tutaj algorytm na lewo. Dobrze. Kręcimy dalej. Znowu mam przedłużone pomarańczowy. U góry jest niebieski, który powinien znajdować się tutaj. Czyli nasz drugi algorytm, który wykonujemy tak. Dobra. Kręcimy dalej. Znowu tutaj niebieski i jest na prawo. Powinno znajdować się tutaj niebiesko-czerwona krawędź, więc wykonuję algorytm na prawo. Kręcimy dalej. Tutaj już nic nie ma. Kręcimy tutaj. Jest przedłużenie czerwonego. U góry jest zielone. Powinno znajdować się tutaj zielono-czerwony środek. Więc wykonuję tak. I na tej kości powstało nam coś takiego. I na tej kości także nam powstało coś takiego. Cały biały i dwie warstwy już mamy. Zostaje nam tylko zrobić tą warstwę. No to do następnego etapu. Teraz będziemy na żółtym kolorze, na żółtej warstwie robić krzyż. Będzie do tego jeden algorytm, który będziemy wykonywać z różnych pozycji. Więc tak, są tutaj różne sytuacje. Mianowicie, możemy mieć coś takiego jak na tej kostce, czyli literkę, taką L można sobie wyobrazić, odwróconą. Takie coś. Jak zakręt można to nazwać. No nie wiem, jak widać to. Bez takie coś. Możemy mieć też taką kreskę. Możemy mieć od razu po zrobieniu warstwy krzyż, albo też kropkę. I to wszystko będzie po prostu teraz pokazane. Jeżeli mamy takie coś, takie L odwrócone, to wykonujemy to w wykonaniu jeden raz ten algorytm, który zaraz pokażę, zrobi nam się coś takiego. Więc, żeby to udowodnić, bardzo proszę. Jest L, taka kreska, taki minus. I teraz, jeżeli mamy taką kreskę, to jeżeli jeszcze raz wykonamy ten sam algorytm, który wygląda właśnie tak, Powstaje nam krzyż. I to jest właśnie cel tego etapu. Jeżeli mamy tutaj kreskę, zrobimy to samo, też mamy krzyż. Dobra, teraz pokażę, co jeżeli będziemy mieli w ten sposób. Mamy kropkę. I w kropce najpierw doprowadzamy do L, czyli raz algorytm. Mamy L, ale teraz L jest w ten sposób, a nie tak jak było wtedy, w ten sposób. Więc musimy odwrócić kostkę. Żeby było tak, po prostu trzymamy kostkę w tym momencie trzymamy kostkę tak, żeby to coś wyglądało tak właśnie. I robimy ten algorytm. Raz jest kreska, dwa jest krzyż. I to samo tutaj, raz jest kreska, dwa jest krzyż. Ten etap można robić szybciej, na trzy algorytmy chyba się to rozkłada, ale to jest najprościej i tak właśnie to będzie w moim tutorialu przedstawione, a wy już będziecie robić jak będziecie chcieli. Teraz naszym celem będzie, tak jak robiliśmy to na białym krzyżu, zrobienie tutaj takich elementów, takich kresek, przedłużeń. I będzie to wyglądało mianowicie tak, że kręcimy górną warstwą i patrzymy dookoła, oglądamy, i żeby obok siebie było dwa kolory, które są złączone. Czyli tak jak w tej sytuacji dokładnie. Tutaj mam złączone, tu mam złączone, tak? Zgadzają się nam kolory, tutaj i tutaj się nie zgadzają. I tak po prostu kręcąc tą ścianką górną, szukamy takiej sytuacji. Jeżeli taką sytuację już napotkamy, to trzymamy kostkę tak, aby z prawej strony mieć jedno przedłużenie i z tyłu mieć jedne tutaj takie same kolory. I wykonujemy taki algorytm. Jak widać, zrobiło nam się na każdej ściance takie przedłużenie. Jest to bardzo proste, tak pokażę to jeszcze na tej kostce. Kręcę sobie, widzę, że tutaj mam przedłużenie, ale dookoła nie mam. Kręcę dalej. Tu też nie mam. Tu znowu jest przedłużenie, ale obok nie ma. Ale tutaj jest na niebieskim, na czerwonym, tu nie ma, tu nie ma. Trzymam kostkę tak, żeby mieć z prawej jedno, Do tyłu drugie i robię ten sam algorytm. Dobra. Możemy mieć też sytuację. I jest, dobra, mamy. Może mieć też taką sytuację, że po przekręceniu mamy jedno z tyłu i jedno no z przodu, tam z tyłu. W każdym razie, że tu naprzeciwko siebie są te kolory, a po bokach nie. I teraz po prostu trzymając tak, żeby jedno mieć z przodu, drugie z tyłu, robimy ten algorytm. I teraz robi nam się coś takiego i jeszcze raz ten sam algorytm.